Kampania społeczna, którą rozpoczęliśmy już w, na wiosnę tego roku, jest to cykliczna kampania, kampania pod tytułem, pod nazwą Bądź widoczny, bądź bezpieczny. Kampania jakby nabrała tego rozpędu, kiedy pogoda się zmieniła, czyli jesienna słota, wcześniej zachodzący zmierzch. I tą kampanię społeczną będziemy prowadzić cyklicznie do, do końca tego roku. W, w okresie tym zimowym, jesiennym będziemy rozdawać takie odblaski, jakie tutaj mamy, mamy prezentowane właśnie i rozdajemy tutaj mieszkańcom naszego miasta i, i regionu. Dodatkowo dzięki wsparciu partnera, jakim jest województwo podlaskie, udało nam się zakupić więcej takich odblasków, żeby jak najwięcej osób mogła być widoczna, mogła być bezpieczna, nie tylko poza terenem zabudowanym, ale też w terenie zabudowanym. Zaprezentowaliśmy Państwu już wcześniej taki filmik na temat noszenia odblasków i widoczności tych osób. Na ten temat szerzej na pewno będzie mówił pan, pan naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Ireneusz Sudnik, który właśnie dzisiaj uczestniczy z nami na tej akcji, na tej dużej akcji plenerowej na, na, na ulicach, na chodnikach naszego miasta. Ale ta a kampania społeczna będzie prowadzona cyklicznie, aby uświadamiać jak najwięcej osób, które, których dotyczy ten problem, czyli pieszych. Myślę, że jest to bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, a jeżeli choć uratujemy jedno istnienie ludzkie, jeżeli unikniemy jednego wypadku, już jest to warte, że będziemy o ten temat, o, o tym temacie mówić. I też zachęcam Państwa, redaktorów, też do noszenia odblasków, żebyście byli ambasadorami naszej akcji i świecili dobrym przykładem dla, dla swoich widzów, czytelników, słuchaczy. Jeszcze raz powtórzę, że dzisiaj spotykamy się wspólnie z Komendą Miejską Policji w Suwałkach przy wsparciu finansowym województwa podlaskiego.
Czy często zdarza się, że na naszych drogach pojawiają się piesi, którzy są po prostu niewidoczni?
Tak. E, musimy pamiętać o tym, że e, pieszy, żeby był bezpieczny, przede wszystkim musi być widoczny. E, w porze e, jesienno-zimowej, kiedy zmrok zapada dużo wcześniej, e, pieszy jest zobowiązany do noszenia odblasków poza terenem zabudowanym. Niemniej jednak też i w terenie zabudowanym, na terenie miasta są miejsca, są ulice, gdzie one są mniej doświetlone i ten pieszy po prostu jest mniej widoczny. Zatem, żeby był widoczny, zatem był, żeby był bezpieczny, wskazane jest, aby ten odblask miał również na teren, w terenie zabudowanym.
A czy jeszcze powinniśmy w jakiś sposób szczególnie znakować? No, mamy tutaj dzisiaj, rozdajecie Państwo opaski.
W kamizelce pewnie młodzież na przykład nie zechce chodzić, ale czy taki odblask jest em, wystarczający, aby, aby być dostrzeżony?
Zdecydowanie tak, jakikolwiek odblask, element odblaskowy, czy jest mniejszy, czy większy, wiado-, zda-, wiadomo jest, że jeżeli jest to kamizelka, jest to z dużo większej odległości, taka osoba jest widoczna.
Dzień dobry.
Niemniej jednak no, pieszy chodzący po mieście możemy raczej rzadziej zauważyć taką osobę. Niemniej jednak jakikolwiek odblask, czy to będzie opaska, czy jakakolwiek zawieszka, będzie działała na naszą korzyść, na nasze bezpieczeństwo.
E, Chciałabym, żeby pan nam powiedział e, o tym, że kierowca nie ma e, wcale takich dużych szans na to, żeby w warunkach jesienno-zimowych szybko zatrzymać pojazd, żeby ostrzec tych e, e, przechodniów.
Pieszy bez odblasku widoczny jest z perspektywy, z punktu widzenia kierowcy z odległości około, około trzydziestu metrów. Bez z odblaskami jest widoczny nawet ze stu pięćdziesięciu. Naprawdę odległość jest bardzo duża i dzięki temu, kiedy kierowca ma taką, taki tyle czasu i taką odległość na reakcję, w związku z tym ten pieszy bezpieczny zostanie albo ominięty, albo po prostu kierowca zatrzyma się, żeby udzielić pierwszeństwa, czy po prostu, żeby pieszy mógł bezpiecznie przejść czy na drugą stronę jezdni, czy ogólnie poruszać się.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.